Siema, witam was w odcinku. Dzisiaj adapter U S B C na H D M I. Postanowiłem sobie to przetestować. Planuję tego użyć, aby podłączyć telefon do telewizorów starszego typu, które screen mirroring nie mają, bezprzewodowego. Mam nadzieję, że to zadziała. Producent Silver Monkey. Zbieg okoliczności, tak, wiem, że ostatnio testowałem ich przejściówkę, ale po prostu no jest to produkt w miarę tani, dlatego stwierdziłem, że możemy się oprzeć o to. Chciałem cały przewód, ale same adaptery bez przewodu wychodzą taniej. A ogarnięcie zwykłego przewodu H D M I to nie jest jakaś bardzo ciężka sprawa. Tutaj mam U S B C na stałe dołączone, tutaj H D M I. Co mamy? U S B C męskie, H D M I żeńskie, cztery K przy trzydziestu hercach. No jestem ciekaw, jak to będzie wspierane. Ta informacja o standardach, że zarejestrowany symbol towarowy czy coś. No i wyciągamy. Okej, pierwsze moje skojarzenie, jak widzę ten symbol wyświetlacza, z przejściówkami H D M I na V G A, które były kiedyś popularne do starych monitorów. U S B C z zatyczką, przewód średniej grubości, coś jak ładowarka i tutaj H D M I oczywiście. Przejściówka jak przejściówka, co tu dużo mówić. Co widzimy tutaj jeszcze? Taka karteczka, informacja o bezpieczeństwie. Służy do połączenia na przykład laptopa, smartfona z urządzeniem typu telewizor, monitor. No tak, to sobie sprawdzimy. Podłącz U S B C, podłącz H D M I, wybierz źródło. No i powinno działać. Plug and play. No i tysiąc osiemdziesiąt p przy sześćdziesięciu hercach. No dobra. Niestety muszę to nagrać starym telefonem, więc jakość będzie shitowa. Połączono z wyświetlaczem zewnętrznym. Użyłem tutaj monitora Odyssey G trzy, ale to jest tam kwestia wtórna. No ma on wejście H D M I, oczywiście normalnie. Ten telefon się prawie wcale nie wyostrza, to jest jego problem. Tutaj adapter i w sumie działa, to się odpaliło w trybie Samsung DeX, ale oczywiście U S B C mamy już zajęte, więc nie jesteśmy w stanie tu podłączyć myszki i klawiatury, więc się zastanawiam, na jakiej zasadzie będą wyświetlane tutaj dane. To tło ja sobie wybrałem. Tutaj, gdzie mamy dolne przyciski funkcji, mamy taki panel. O, o, i nasz telefon robi się touchpadem, czyli na takiej zasadzie to działa. Okej. Spróbujmy sobie odpalić jakąś aplikację. Ten monitor ma wyjście analogowe dźwięku na słuchawki. Możemy tutaj sobie podpiąć głośnik. Okej, on nam się połączył po Bluetoothie, bo on jak ma jacka, to nie działa Bluetooth.
Jesteś przy kuchni.
Ojeju, on nie widzi mi wyjścia dźwięku. Zmień wyjście audio. Urządzenie wyświetlające. Tutaj symbol H D M I i działa.
Zostań w samochodzie.
No i tak jak widzimy, to działa. To na monitorze dobrze sobie to przetestowaliśmy. Jak tu się full screena robi? O. No i tutaj z touchpada oczywiście.
Możemy tutaj regulować głośność. Czyli da się korzystać z trybu Samsung DeX bez dołączonej klawiatury i myszki. Jakość się zrobiła lekko shitowa, ale to przez ustawienia YouTube'a. Możemy to sobie zmienić. Ale tak, czy jesteśmy w stanie na telefonie robić coś innego? Tak jak widzimy, tutaj leci film. Ja wyszedłem z trybu touchpada i mogę normalnie z telefonu tutaj, kurczę, korzystać. Na to wygląda. Wchodzimy sobie na jakieś inne aplikacje. I wszystko normalnie tutaj działa. A żeby wejść na tryb touchpada, klikamy tutaj. I jesteśmy tutaj. O, muszę tylko obrócić ekran przez podwójne kliknięcie. No myślę, że jest to mega spoko opcja. Witam z powrotem na głównym telefonie. Tak jak wiemy, laptop Dell Latitude, który był bohaterem jednego z poprzednich odcinków, nawet więcej niż jednego, ma U S B C do stacji dokującej, tutaj mamy. Więc myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby spróbować wpiąć tutaj tą przejścióweczkę do H D M I. O, i już widzimy duplikację ekranu. Myślałem, że będą jakieś komplikacje. Ciekawi mnie tutaj rozdzielczość. No trzeba przyznać, że wygląda to ładnie. Okazuje się, że to nie była jakaś super strata pieniędzy. Jest to całkiem ciekawa rzecz. Kurde, to zmienia horyzonty. Podpięcie telefonu bezprzewodowo to już jest coś. Ale podpięcie przewodowo yy, otwierają nam się drzwi do wszystkich starych telewizorów. Do jakichś projektorów może, innych ekranów. O, tutaj mam akurat Full H D. Ale podobno jest w stanie obsłużyć nasza przejściowa aż do cztery K. Możemy użyć T V K cztery K. Ok, mamy tutaj sobie nasz laptop. Podłączony oczywiście tutaj do tego. No tutaj do wejścia A U X na amplitunerze. No i oczywiście do telewizora. Odblokowało nam się cztery K. Hmm, niestety nie. Spróbujmy zamknąć pokrywę. Laptop przeskoczył w cztery K, czyli nie kłamali z tą przejściówką. Wezmę sobie tutaj myszkę bezprzewodową, taką fajną, ostatnio dostałem na imieniny. W zasadzie z pieniędzy z prezentów sam sobie kupiłem. Cieszę się, przyda się. Okej, zniknęła nam tylko tapeta, pewnie dlatego, że jest Full H D. Tak jak widzimy, nasza przejścióweczka działa w cztery K bez problemu z laptopem. Przypuszczam, że podobny zabieg z telefonem mógłby być trudniejszy, przynajmniej moim, może te lepsze modele mają lepiej. Co tu dużo mówić, działa obraz. Teraz jeszcze sprawdźmy, czy działa dźwięk. Włączyłem jeden z moich poprzednich filmów, ostatnich. Oj, lekko ta rozdzielczość chyba jest nie taka. Lekkie paski są po bokach, to ewentualnie do skorygowania. Ale nasz dźwięk powinien być na amplitunerze.
Final form tego roweru. Wkleję wam tutaj kilka zdjęć na moim samochodzie, więc myślę, że tam wszystko było spoko.
No i oczywiście działa.
P trzy to oczywiście dwadzieścia sześć cali, bo to jeszcze tak dirtowo. Samym strama praktycznie. No SRAMem nie ludzie nie pamiętać, śmigam może tak.
Oczywiście film jest nagrany w Full H D, więc te wrażenia nie będą rewelacyjne. E, spróbujmy może jeszcze Netflixa. Ale rzecz w tym, że przejściówka działa. Obraz i dźwięk.
Z laptopa i telefonu. Jakby wrócić jeszcze do ustawień, no to widzimy tą rozdzielczość. Dokładnie tak to jest. Jest szansa, że rozdzielczość telewizora mogła się okazać za duża dla telefonu. Okej, wychodzi na to, że można zignorować ten komunikat. Jest możliwa zmiana rozdzielczości. Jest tutaj kilka opcji w ogóle tych ustawień. Możemy zrobić tak, żeby wyjście dźwięku automatycznie się przełączało. Jest też opcja autouruchamiania. No tutaj akurat tej rozdzielczości zmienić nie możemy, nie wiem czemu. To nam pokazuje amplituner. Rozdzielczość H D M I front tysiąc czterysta czterdzieści na dziewięćset pikseli. Dziwny format. Ciekawe, co powie amplituner po podłączeniu do H D M I tylnego. Wygląda na to, że sytuacja jest mocno podobna. Tak, amplituner pokazuje dokładnie to samo. Tak, to jest ta rzecz, którą chciałem sprawdzić. Jesteśmy w stanie z U S B C przejść na format dla telewizora kineskopowego. Jest to Neptun, o którym były już odcinki. Działa on przez przetwornik cyfrowo-analogowy i przez modulator. Jest to duża ciekawostka. Oczywiście dźwięk też działa ze Spotify'a. To jest fajne, jak niesamowite rzeczy możemy robić z tymi przejściówkami. Tak naprawdę możemy połączyć prawie wszystko do prawie wszystkiego. Możemy zrobić szafę grającą z telewizora. Nawet takiego. Fajne. Zostawię sobie tą przejściówkę. Nie będę jej zwracał, bo tak myślałem, że jak nie zadziała albo mi się nie przyda, to mogę ją oddać. Ale myślę, że może być to ciekawe i przyda mi się przy niektórych odcinkach. Zrobiłem ciekawszy trik, podłączyłem to bezpośrednio do telewizora. Może będzie ciekawsza współpraca, bo telewizor to też Samsung. Orange T V. Coś, coś źle to wykryło. Ciekawi mnie rozdzielczość tego, ale nie jest raczej zbyt duża. Ale nie ma też błędu o złej rozdzielczości. Rozdzielczość wyświetlacza Full H D. Mamy do wyboru Full H D oraz H D plus. Może to zależy od rodzaju telefonu. For the record to jest Galaxy S dwadzieścia cztery podłączony. Przypuszczam, że A pięćdziesiąt jeden by się co najwyżej zesrał po podłączeniu do telewizora. A pięćdziesiąt jeden w ogóle brak reakcji. Jesteśmy w warsztacie i jako przykład starego T V-ka, nie wiem czy dobry przykład, możemy zaliczyć tego L G i zobaczymy, jak w nim będzie to wyglądać. Musimy chyba ręcznie wybrać źródło, łączenie. Czy wejście jest podłączone do P C? Tak. Aha, bo to wtedy nie wiem, co to robi. Może przycisk T V P C przypisuje. To też działa. No i w zasadzie, szczerze mówiąc, po to to kupiłem, żeby podpiąć się telefonem do starszych telewizorów. Tylko jest wewnętrzne wyjście audio zawsze ustawione. Musiałbym sobie przełączyć, żeby było wybierane domyślnie H D M I. Jestem zadowolony i myślę, że na tą chwilę nie trzeba bardziej kontynuować. Także myślę chyba, że produkcik spoko. Tak, tak jak widzimy U S B C, chciałem tak jeszcze tylko zaznaczyć, ma duże możliwości. Możemy stąd cyfrowy obraz wyprowadzić, analogowy dźwięk, ładowanie, zasilanie.
No samo też połączenie tego z Thunderboltem i wykorzystywanie w stacjach dokujących do laptopów, czy też no właśnie na jednym z odcinków podłączałem stację dokującą Della do smartfona. To rzeczywiście pokazuje, że te nasze telefony, smartfony coraz bardziej stają się komputerami i mogą zastępować inne urządzenia. Oczywiście no w ograniczonym zakresie, jako multimedialny odtwarzacz nie wiem, czy telefon by się sprawdził super. Też widzę, że bateria mi szybko uciekała, jak mam U S B C zapchane, no właśnie przez to, no to już lekka lipa. Chociaż stacja dellowska dokująca też nie ładowała mi telefonu, ale na pewno idzie dobrać jakąś dobrą stację dokującą, która pozwoli na podłączenie wyświetlacza, monitora, yy, jakichś głośników, ładowania i innych potrzebnych rzeczy. Także myślę, że to nie jest duży problem. No i naprawdę się cieszę, ten odcinek wyszedł może trochę przez przypadek, myślałem właśnie o takiej przejściówce. Jeszcze tylko kwestia, że będę musiał H D M I nosić, ale to też ma swoje zalety, bo jak jesteśmy już na jakiejś sali, czy też na jakiejś auli, gdzie mamy H D M I do projektora i podłączamy je po prostu do gniazda, tak jak w swoim laptopie, to tak samo możemy tutaj zrobić z telefonem, a gdybym miał kabel z męską końcówką H D M I, to za każdym razem musiałbym się wpinać do tyłu telewizora. No a tutaj po prostu odpinamy H D M I, tak żartobliwie niektórzy mówią, yy, od innego urządzenia i podłączamy się do tego. Też nie wiem, jaka to jest wytrzymałość, bo dopiero co to odpakowałem, ale myślę, że warto to mieć i będę to nosił przy sobie. Czasami do jakichś prostszych prezentacji czy obejrzenia filmów na dużym ekranie wystarczy taka przejścióweczka pewnie, a nie cały laptop. Tak jak mówię, taka ciekawostka, trochę unboxingu, trochę technologii elektroniki. Mam nadzieję, że będzie się sprawować dobrze. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie.